Czy wyobrażasz sobie Putina, który patrzy na Zachód i śmieje się otwarcie? Bo właśnie tak wygląda dziś geopolityczna rzeczywistość. Gdy USA miotają się między nową strategią a chaosem w Białym Domu, Europa kłóci się sama ze sobą, a Ukraina słyszy sprzeczne sygnały. Putin zaciera ręce. Czy to początek planu, który Kreml przygotował od lat? A może to my właśnie wpadamy w pułapkę, którą Rosja zastawiła miesiące temu? Kiedy patrzymy na ostatnie decyzje, wypowiedzi i przecieki z Waszyngtonu oraz europejskich stolic, obraz jest przerażająco jasny. Świat zachodni wchodzi w fazę chaosu, którą Putin kocha najbardziej. Nie dlatego, że Rosja ma przewagę militarną, przeciwnie, jej armia jest wyniszczona. Nie dlatego, że Kreml ma przewagę gospodarczą, ma recesję maskowaną statystykami. Putin zadowolony jest z czegoś znacznie bardziej niebezpiecznego. Zdezorientowany Zachód traci jedność, a to dla Rosji jest paliwem cenniejszym niż ropa czy gaz. Wystarczy przeanalizować wydarzenia, o których mowa w pliku źródłowym. Nagła zmiana strategii USA, nowe wytyczne Trumpa, wycofywanie wsparcia dla NATO, blokowanie europejskich funduszy dla Ukrainy, naciski na negocjacje bez realnych gwarancji, próby zmusić Kijów do ustępstw, manipulacje delegacją w Miami. Wszystko to składa się na obraz świata, który sam otwiera drzwi Kremlowi. I właśnie dlatego Putin dziś złośliwie się uśmiecha. Z satysfakcją obserwuje, jak USA wprowadzają strategię, która pozwala Rosji wrócić do gry jako stabilizator. Europa jest podzielona bardziej niż od czasów Brexitu. Ukraina ma być zmuszana do podpisania czegokolwiek, byle szybko. Chiny przejmują pełną kontrolę nad rosyjskim kierunkiem negocjacji. A Zachód wierzy, że może przycisnąć Moskwę dyplomacją. To jest groteska. Ale groteska, która działa na korzyść Rosji. Putin uwielbia trzy rzeczy: chaos, słabość przeciwnika i złudzenia elit. I dziś ma wszystko naraz. Nowa strategia USA mówi o tym, że NATO ma przestać się rozszerzać, że Europa ma sama zadbać o swoje bezpieczeństwo, a USA mają skupić się na Chinach. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak uporządkowanie priorytetów, ale w praktyce to sygnał dla Kremla. Możesz działać, Zachód jest zajęty sobą. I Putin to rozumie lepiej niż ktokolwiek. Z satysfakcją patrzy, jak administracja amerykańska próbuje naciskać na Ukrainę, grożąc blokadą aktywów, ograniczeniem wsparcia i polityczną izolacją. Przecież to dla Kremla spełnienie marzeń. Zachód sam robi robotę Kremlowi. A równocześnie Europa, która jeszcze rok temu była zszokowana brutalnością rosyjskiej agresji, dziś znów zaczyna wracać do narracji o kompromisie, rozsądku, konieczności zakończenia wojny.
Putin doskonale zna europejską słabość. Europa boi się długotrwałych konfliktów bardziej niż samej Rosji. I dlatego Kreml nie śpieszy się z żadnymi umowami. W pliku jasno widzimy, jak Rosja nagle przestaje spieszyć się z podpisaniem ugody, którą sama zaproponowała. Dlaczego? Bo Chiny wydały sygnał: nie ruszać, czekać, przeciągać, grać na czas. Putin uwielbia, kiedy ster trzyma ktoś inny, a odpowiedzialność spada na wszystkich dookoła. Dla niego to idealna sytuacja. Może udawać spokojnego mediatora, gdy tymczasem świat zachodni próbuje odnaleźć sens w sprzecznych komunikatach. Złośliwy uśmiech Putina ma dziś trzy źródła. 1. Zachód nie ma jednej strategii. Europa mówi jedno, USA drugie, NATO trzecie, a Ukraina słyszy czwarty komunikat. Jak w takim chaosie prowadzić wspólną politykę bezpieczeństwa? Drugi. Zachód pozwala się szantażować własnymi lękami. Rosja tylko podnosi brwi, a w Brukseli zaczynają się dyskusje o przerwaniu wsparcia. Trzecia. Rosja wie, że każde wahnięcie Zachodu to dla niej realny zysk. Jeśli Zachód zacznie naciskać na Ukrainę, by coś oddała, to Moskwa nie tylko wygra, ale wyśmieje cały system międzynarodowy. Putin kocha sytuacje, w których Zachód sam podcina gałąź, na której siedzi. A teraz dokładnie to robi. USA blokują europejskie aktywa dla Ukrainy. Europa boi się własnej opinii publicznej, a Kijów zamiast realnej pomocy słyszy: nie podpisuj niczego, dopóki my się nie zdecydujemy. To dla Putina najlepszy scenariusz od lat. Putin wie jedno: Zachód nie upadnie militarnie. Zachód upadnie politycznie. To jest jego plan. Zawsze był. I dziś dzięki chaosowi w USA, Europie, NATO i globalnych instytucjach jest bliżej jego realizacji niż kiedykolwiek od 2014 roku. Putin nie musi wygrywać wojny. Wystarczy, że Zachód zacznie przegrywać sam ze sobą. I właśnie w tym momencie Kreml najbardziej się śmieje.
Putin nie musi dziś wygrywać na froncie. Nie musi nawet przekonywać swojego narodu, że specjalna operacja ma sens. To wszystko jest dla niego drugorzędne. Najważniejsze jest to, że Zachód sam zdejmuje z Kremla odpowiedzialność za chaos, który Rosja wywołała. Zachód robi to powoli, ostrożnie, czasem nieświadomie, ale z punktu widzenia Putina to wygląda jak podręcznikowy przykład samodestrukcji Zachodu. Putin śmieje się nie dlatego, że Ukraina słabnie. Putin śmieje się dlatego, że Zachód zaczyna tracić nerwy. Widać to w każdej kolejnej deklaracji o konieczności rozmów, zmęczeniu wojną, potrzebie kompromisu. Widać to w momentach, gdy politycy z dużych państw Unii Europejskiej mówią o powrocie do dialogu, jakby zapomnieli, że Rosja prowadzi nie dialog, tylko agresję.
Świat zachodni ma zdolność autohipnozy. Potrafi wmówić sobie, że sytuacja jest stabilna, nawet jeśli stoi nad przepaścią. To właśnie tę słabość Putin rozumie perfekcyjnie. Zachód boi się trzech rzeczy. Drogiej wojny, długotrwałej wojny, wojny, której nie da się zamknąć jednym podpisem. A Putin boi się tylko jednej rzeczy – jedności Zachodu. Dlatego robi wszystko, by ją złamać. A Zachód, zamiast zamknąć szeregi, sam ułatwia Kremlowi zadanie. Właśnie dlatego Kreml tak bardzo lubi momenty, gdy amerykańskie i europejskie media publikują przecieki o tajnym planie pokojowym, możliwej ustępstwowości Ukrainy, zakulisowych rozmowach o podziale terytoriów. Rosja wie, że im więcej takich przecieków trafi do opinii publicznej, tym bardziej Europa zacznie się bać. A strach Europy jest walutą Kremla. Putin uwielbia patrzeć, jak świat zachodni rozmawia sam ze sobą o pokoju, którego Rosja wcale nie zamierza zagwarantować. To jego ulubiony scenariusz, kiedy przeciwnik sam się osłabia, wierząc, że działa rozsądnie. A Rosja nie musi nic robić, wystarczy czekać. Właśnie dlatego Kreml tak bardzo zadowolony jest z postępującego kryzysu decyzyjnego Zachodu. Niektórzy politycy w Europie próbują budować narrację, że trzeba dać Putinowi wyjście z twarzą. Ale Putin nie potrzebuje wyjścia z twarzą. Putin chce wyjścia, które pozwoli mu wrócić silniejszym. I jeśli Zachód mu to umożliwi, Rosja odbuduje swoje wpływy szybciej, niż ktokolwiek się spodziewa. Putin wie, że im więcej wątpliwości pojawi się w Berlinie, Paryżu czy Rzymie, tym lepiej dla Moskwy. Każde pytanie typu, czy warto dalej wspierać Ukrainę, czy nie lepiej dążyć do kompromisu, czy nie przesadzamy z sankcjami, to dla Putina muzyka, najlepsza muzyka. Zachód zamiast przygotować się do długotrwałego konfliktu, próbuje udawać, że może go zamknąć za pomocą jednej decyzji politycznej. Ale wojna, którą prowadzi Rosja, nie jest konfliktem do zamknięcia. To proces, który ma zbudować nową architekturę wpływów. I jeśli Europa tego nie zrozumie, to obudzi się w świecie, w którym Kreml będzie znów dyktował warunki na kontynencie. Putin śmieje się również dlatego, że widzi słabość wewnątrz samego NATO. Podziały są coraz bardziej widoczne. Państwa wschodniej flanki, takie jak Polska, Litwa, Łotwa, Estonia i Finlandia, mówią o konieczności twardej reakcji. Państwa zachodniej flanki o deeskalacji. Ten rozdźwięk jest dla Rosji bezcennym prezentem. W Moskwie wiedzą jedno. Jeśli wśród 31 członków NATO pojawi się choćby kilku wahających się, to cały sojusz staje się mniej wiarygodny. A Putin chce tylko jednego, żeby NATO przestało być straszakiem, a zaczęło być klubem dyskusyjnym, w którym każdy mówi co innego.
Dlatego Kreml tak cieszy się za każdym razem, gdy w mediach europejskich pojawia się stwierdzenie typu Europa musi myśleć realistycznie o swoich granicach. Z punktu widzenia Putina to pierwszy krok do ich zmiany. I to nie w teorii, lecz w praktyce. Złośliwy uśmiech Putina jest dziś symbolem tego, że Zachód zaczął grać w grę, której zasad nie rozumie. Zachód uważa, że Rosja szuka zakończenia konfliktu. Rosja uważa, że Zachód szuka sposobu na ucieczkę od odpowiedzialności. I dlatego Kreml wie, że wystarczy trochę presji, a część Europy sama zacznie szukać dróg odwrotu. Putin jest mistrzem w wykorzystywaniu cudzego strachu. I dziś, niestety, Zachód dostarcza mu tego strachu w nadmiarze. Najbardziej przerażające jest jednak to, że każde wahanie Zachodu Putina ośmiela. Każdy sygnał niepewności wzmacnia. Każda niejasność daje mu czas. A czas jest teraz najgroźniejszą bronią Rosji.
Putin śmieje się dziś nie dlatego, że coś wygrał. Śmieje się dlatego, że Zachód coraz wyraźniej pokazuje, że może przegrać sam. I to jest dla Kremla najbardziej luksusowa sytuacja od dekad. Rosja nie musi zdobywać Kijowa, nie musi zajmować kolejnych terytoriów, nie musi odnosić zwycięstw na froncie. Wystarczy, że Zachód zacznie powoli przesuwać czerwone linie, które sam ustalił. A te linie już się rozmywają. Putin widzi, że Zachód szuka usprawiedliwień dla własnego strachu. To jego ulubiona faza konfliktu. Pierwsza faza to oburzenie, druga – pomoc Ukrainie, trzecia – oswajanie wojny, czwarta – zmęczenie, piąta – szukanie kompromisu, a szósta to zwycięstwo Rosji bez jednego wystrzału. Zachód jest już na etapie piątym i właśnie dlatego Putin jest tak spokojny. Wie, że wystarczy jeszcze trochę presji, kilka dyplomatycznych trików, parę przecieków o tajnych rozmowach, kilka gróźb dotyczących broni jądrowej i Zachód sam doprowadzi do tego, czego Kreml chce najbardziej. Do narzucenia Ukrainie nie pokoju, lecz kapitulacji pod inną nazwą. Putin nie potrzebuje zwycięstwa militarnego. Jego prawdziwym zwycięstwem jest podział Zachodu. A tego podziału dziś nie musi nawet stwarzać. On powstaje naturalnie. Dla Putina największym upokorzeniem Zachodu jest fakt, że Europa zaczyna bać się własnych deklaracji. Kiedy rok temu mówiła o niezachwianym wsparciu, brzmiało to jak jednolita, silna ściana. Dziś ta ściana ma pęknięcia, widoczne nawet z Kremla. Moskwa rejestruje każde wahanie, każdy kłopot w parlamentach, każdy protest, każdą debatę o kosztach wojny. Rosja wie, że europejska polityka jest podatna na nastroje, a nastroje można kształtować strachem, dezinformacją, manipulacją.
Złowrogie jest to, jak bardzo Kreml ufa dziś własnej strategii. Putin nie musi prowadzić ofensywy militarnej, prowadzi ofensywę percepcyjną i ona działa. Rosja chce, by Zachód uwierzył w trzy kłamstwa. Kłamstwo 1. Ukraina i tak nie wygra. To narracja, która zabija wolę walki w Europie szybciej niż sankcje. Kłamstwo 2. Rosja jest gotowa do kompromisu. Rosja nie jest gotowa. Rosja jest gotowa do przerwy w walce, po której uderzy ponownie. Kłamstwo 3. Pokój jest możliwy, jeśli Ukraina coś odda. To najgroźniejsza iluzja, bo jeśli Ukraina odda raz, Zachód stanie się zakładnikiem. Putin śmieje się z naiwności, którą widzi po drugiej stronie. Śmieje się, gdy słyszy europejskich polityków mówiących o zmęczeniu wojną, tak jakby wojny przestawały istnieć, gdy ktoś jest nimi zmęczony. Śmieje się, gdy media na Zachodzie rozpływają się nad szansą na dyplomatyczne rozwiązanie, choć Rosja nigdy nie rozwiązała niczego dyplomacją, tylko siłą. Śmieje się, gdy amerykańska debata publiczna staje się polem bitwy wewnętrznych sporów, które Kreml odczytuje jako sygnał USA nie mają strategii. To właśnie ten śmiech jest najgroźniejszym dźwiękiem dzisiejszego świata. Bo nie jest to śmiech pewnego siebie dyktatora. To śmiech kogoś, kto widzi słabość przeciwnika i zamierza ją do końca wykorzystać. Putin wie, że wystarczy kilka miesięcy chaosu politycznego na Zachodzie, aby układ sił zmienił się nieodwracalnie. Wie, że jeśli część Europy zacznie naciskać na Kijów, aby oddał coś dla pokoju, to Ukraina stanie pod ścianą. Wie również, że jeśli USA będą wysyłać sprzeczne sygnały, Europa, tradycyjnie zależna od amerykańskiego kierunku, straci zdolność podejmowania samodzielnych decyzji. I wtedy Rosja zrobi to, co robi zawsze. Wkroczy tam, gdzie Zachód pozostawi próżnię. Nie trzeba wcale czołgów. Wystarczy dezorientacja. Wystarczy polityczne zmęczenie. Wystarczy kilka głosów w Brukseli mówiących: zakończmy to wreszcie. To jest punkt zwrotny, którego Zachód udaje, że nie widzi. Putin czuje, że może jeszcze raz napisać historię Europy. Ale tylko pod jednym warunkiem, że Zachód pozwoli mu działać tak, jak pozwala teraz. Milczeniem, wahaniem, kompromisem, strachem. Jeśli Europa naprawdę wierzy, że długotrwała wojna jest niemożliwa, to powinna spojrzeć na historię własnego kontynentu. Konflikty, które trwały dekady, nie były wynikiem siły agresora, były wynikiem słabości obrońców.
Właśnie dlatego Putin liczy nie na broń, lecz na zachodni komfort. Rosja wygra wtedy, gdy Zachód uzna, że musi chronić własne społeczeństwa przed kosztami. Bo to oznacza jedno. Zachód chce ochrony własnej, nie wspólnej. A w tej logice Putin już zwyciężył. Dlatego dziś, gdy Putin uśmiecha się zadowolony, nie śmieje się z Ukrainy. Nie śmieje się nawet z Polski. Śmieje się z Zachodu, który wierzył, że może wygrać z imperium bez determinacji. Śmieje się, bo widzi, że niektóre stolice europejskie zaczęły zapominać, czym kończy się ustępowanie agresorowi. Śmieje się, bo widzi, że USA wchodzą w najbardziej chaotyczną fazę polityczną od dekad. Śmieje się, bo widzi, że świat demokratyczny nie jest gotów na długą konfrontację. A Rosja jest.